Dzisiaj będziemy sobie grać w Tycoon, co rozbudowujemy sobie park rozrywki. Ja już troszeczkę rozbudowałam, tylko dwa wzięłam. Bierzemy sobie więcej monetek, żebyśmy mieli więcej, bo tu dość dużo będzie rzeczy. Przynajmniej 1000. A co my tu mamy w ogóle? 290. Powiem wam tyle. Ja nie mam w ogóle robuxów. Okej, tu niech nam się nabija. A wy zostawcie teraz łapkę w górę. I jeżeli ktoś jeszcze mnie nie zasubskrybował, to zachęcam. No i teraz pieniążki jeszcze zbieram. Dobra, za chwilę pozwiedzajmy sobie na razie, co my tu mamy. Inni już tam rozbudowali. To jakiś mamy parking. Coś ciągle klikam ogólnie. Bardzo się cieszę, że ogólnie spadł śnieg i teraz nadal pada. No właśnie, więc korzystajcie z pogody, bo już potem nie będzie chyba. Ja bym strasznie chciała sobie coś kupić za Robuxy, ale nie mam w ogóle. Da się wejść do autobusu? Da się, tylko że główkę mi samą widać, tylko o tu. O, <laughs> cześć. Dobra, idziemy. Dołącz do grupy. Dobra, nie wiem. Ja bym mega chciała mieć już dobre kilka tysięcy pieniążków tutaj. Musimy sobie trochę nabić. O, to 8 się chyba nabija. Więc poczekamy sobie i spróbujemy się do kogoś tego włamać. Choć wątpię, żeby dało radę, więc nie idziemy. Tutaj są góry, czy co? Czy po prostu skały?
Dobra, idziemy już sobie rozbudowywać. Ściana za 65. Balony, no dobra. Balon za 82. Dom bunce. A da się skakać? Da się. O! I na beton. Okej. Skoczyliśmy sobie. Dom bunce też. Balony. Światła. Światła. Krzak. Serio? Krzak. Krzak. Ja nie chciałam tego krzaka. <laughs> O nie. Ścieżka. Ścieżka. Lampa, serio taka, taka brzydka. I kamienia jakiegoś kupiłam. Czy na coś mnie jeszcze tu stać? Nie, chyba mnie już na nic tu nie stać. Okej, idziemy. Albo i nie stać mnie na jakąś ścianę. Okej. Musimy iść po pieniążki. Tu już nas nie stać na nic. Więc lecimy po pieniążki. Już tam się nam trochę chyba nabiło. No, już się trochę nabiło, więc jeszcze chwilę poczekamy. Pójdźmy sobie tu ogólnie, zobaczymy, czy coś będzie jechało. Idziemy, idziemy, idziemy. Chodźmy, chodźmy, chodźmy. Jesteśmy na ulicy i nic nie jedzie nawet. Dobra, idziemy sobie. Ogólnie to możecie mi jakąś grę polecić, bo ja już nie wiem, jaką nagrywać. Ło, ile mamy pieniążków. Dobra, idziemy znów sobie brać różne rzeczy. Teraz muszę czytać. Ławka za 196. Chyba na razie zostawię. Nie, drzewo też. Ścieżka, no dobra, weźmy sobie ścieżkę. Jakiś znacznik. O, znacznik, żeby się nie zgubić. Balony, aż takie drogie. Samochód z lodami. Nie stać mnie. To trochę potem. Nawet stoisko na churrosy! Jakie są pyszne churrosy! Ja chcę churroski. Ja chcę churroski. Mogę sobie wziąć churroski? Chcę churroska. Ławka aż za tyle?
Trochę mam katar niestety. Aha, na to mnie stać, że niby? Za takie balony tylko krzak. No dobra, weźmy już ten krzak. Ten krzak to jest jakiś chyba przeklęty. Nie wiem, co z nim nie tak. A pewnie mnie prowadzi, żebym sobie wzięła pieniążki. Dobra, idziemy sobie po krzaku. Tak, idziemy po krzaku i idziemy prosto. Mega szybko to się ogólnie nabija, więc idziemy sobie. Jak chcę churroska. Mega mi się zachciało churrosów. Ławkę, no dobra. Kupmy już tą ławkę, jakieś drzewo. To chociaż palma? Palma chociaż. Lampa, taka badziewna. Ławka za tyle? Wcześniej było bardzo tanio. A teraz tak jest drogo normalnie, że za chwilę nie wytrzymam. Ten kosz na śmieci też był dość drogi. Za to sobie teraz po nim poskaczemy. Dobra, idziemy sobie po krzaku. Teraz idziemy sobie poskakać. Juuu, aż wiruje. To spróbujemy przeskoczyć do jednego tego, do drugiego. Okej, skaczemy. Wysoko! Chcę pobić rekord świata! 3, 2, 1. Dobra. Zobaczmy, ile nam się tu już nabiło. To jeszcze chwilkę poczekamy. I zobaczymy tylko, co to by było. Jakiś filtr ant, coś tam. Nie, jak to się czyta? Polub grę, dołącz do grupy. Ogólnie to nie wiem, jak dołączyć grę i polubić ją. Ale no dobra. Bierzemy sobie pieniążki. Chodźmy coś rozbudować jeszcze, bo dość dużo to my nie rozbudowaliśmy. Chcę przynajmniej pół tego wszystkiego. Serio, ławka za 600? O! To są jakieś napoje. A, to takie zimne. Co tu tak ciemno? Namiot... No nie, i mnie już nie stać.
Aha, po pieniążki mnie prowadzi. Więc ja sobie sama... Mega tu ciemno. Nie spodziewałam się, że tak będzie ciemno. Mi się bardzo nie chce tak ciągle latać po te pieniążki. Chyba muszę ciągle stać na tym. A nie, bo mi się wtedy już nie nabije. Albo nie, chwilę sobie postoimy. I jak się ruszy, no to mi się nabije. Okej. Dobra, idziemy już. Ciemno. No zapal się światło. W sumie to niech się nie zapala, bo wszystko mam zapalone. O, już jest słońce. Była noc. Jest, stać nas z lodami budka jakaś. Tylko tropikalne lody jambore. Co jambore? Mamy wszystkie wymagane pozwolenia. Co? No dobra. Ło! Weszłam sobie aż nawet. Nie, ławki nie chcemy. Balony. Tort urodzinowy. O, torcik. A można go zjeść? Nie, nie można. Nie można tortu zjeść. Przecież zawsze można tort zjeść. A tu? O co chodzi? Tortu nie można zjeść. Chyba ten ktoś, kto ma urodziny, no to chyba dla siebie tylko będzie chciał zostawić. Dobra, bierzemy sobie monetki. Mega dużo mi się już nabija. Poczekajmy, bo tu szybko się nabija. Właśnie do 200, chyba do 200, nie, nawet już do 3. To jest taka książka, w której się sobie pieniążki. Musimy dużo pieniążków mieć. Dobra, idziemy. Idziemy, bo mi to zajmie kilka dobrych godzin. Dobra, szybko, szybko idziemy. Kosz na śmieci, aż taki drogi. Tu ławka. Za tyle naprawdę. Krzak, ten przeklęty krzak. Ta lampa to samo. Ścieżka. To już ścieżkę sobie kup. Balony, dom C. Nie, nie stać nas na dom. Drzewo też. No to też. A co to jest? Ściana za tyle aż.
Prowadzi nas tam. A tam jeszcze chyba coś mamy do wybudowania. A co to jest? Zbiornik kul. Jakiś zbiornik kul? 114. To jeszcze możemy kupić. A co to w ogóle była? A ściana. Pieniążki. Zabieramy pieniążki i lecimy. Dopiero mam zakończenie 17%. O, koleżanka do mnie dołączyła. Kosz. Skała. Nie, nie, kupiłam skałę naprawdę. Też jest przeklęta, tak jak mówiłam. Zjeżdżalnia. O! Ja zawsze chciałam iść na festyn. Właśnie lubię zjeżdżać po takich zjeżdżalniach. Nad morzem, jak są takie, no to zawsze idę, albo nie zawsze jednak. Bo mnie wywalił. Czekaj, a da się tu skakać? I weszłam źle. O, dobra. Ja zawsze kochałam dmuchańce. Szybko. No. No to okej. Coś ktoś napisał, ale nie będziemy patrzeć.